Dzień dobry. Dzisiaj nagrywamy część czwartą e, o religiach. E, Nie miałem w planach tak dużo części nagrywać, a jeszcze, jeszcze muszą być następne, bo temat mi się rozwinął i to bardzo, bo wszystko jest w sumie ważne. E, Zatrzymał się tylko na chrześcijaństwie. Nie będę nagrywał o islamie, gdyż tak naprawdę to my w, ani w Polsce, w Polsce nie mamy takich problemów z islamem. Dlatego nie chcę nagrywać. Jakby w Polsce było więcej problemów, to na pewno bym nagrał. Jeszcze ja dostaję od Was informacje rozwijające temat i na przykład jeden taki, bo jest bardzo ciekawy, dostałem od, od Katarzyny. Ona wysłała mi na Messengera na, na Facebooku. I to jest o różnicy między duchowością a religiami. Jaka jest różnica? Bo jest kolosalna. I ona mi wysłała taki tekst, opracowany już dokładny, i ja będę chciał wam go przeczytać, bo jest bardzo dobry. Ale to nie dzisiaj. Dzisiaj będzie taka w sumie odpowiedź na post jednej pani pod moim filmem, która napisała, że religia chrześcijańska została, niedziela została obwołana Dniem Świętym po to, żeby, bo po to, żeby odróżnić judaizm od chrześcijaństwa, gdyż tak jak Bóg zakończył budowa, budowę świata dnia szóstego, czyli w sabat, a ten dzień siódmy, czyli odpoczynek, przepraszam, dzień siódmy zakończył w piątek, a dzień siódmy, czyli sabat, szabat, to był dzień odpoczy- dniem odpoczynku, a niedziela dniem pierwszym. I, i dlatego dla rozdzielenia. To, to jest um, tylko chcenie tłumaczy chrześcijańskich, tak naprawdę to nie. Po angielsku niedziela to jest Sunday. Sunday. Sun to jest słońce. Sunday, Sunday to jest słońce, to jest dzień słońca, dzień poświęcony słońcu. A chrześcijaństwo To jest religia słoneczna, przedłużenie wierzeń pogańskich słonecznych. Dlaczego tak twierdzę? Ja wam to dzisiaj przedstawię dowody. I przede wszystkim sekwencja narodzin Jezusa w Betlejem jest czysto astrologiczna. Gwiazda na wschodzie to jest Syriusz. To jest najjaśniejsza gwiazda na niebie, która leży w jednej linii z trzema innymi gwiazdami z pasa Oriona. One ustawiają się w jednej linii i ta linia i przedłużenie tej linii to jest, wskazuje dzień, w którym wschodzi słońce, dwudziestego piątego grudnia. Dlaczego to jest tak bardzo ważne, ten dzień dwudziestego piątego grudnia? Do tego dojdziemy dalej. Te gwiazdy, te trzy gwiazdy w pasie Oriona były kiedyś nazywane Trzej Królowie i w tej chwili też są nazywane Trzej Królowie. I to stąd się wzięło tych trzech królów podążających za gwiazdą, która się rusza. Tak, bo one w końcu się ustawiają w jednej linii. Trzej Królowie i najjaśniejsza gwiazda Syriusz, tak jak mówiłem, wskazują miejsce wschodu słońca dwudziestego piątego grudnia, czyli narodziny słońca. Dziewica Maria jest konstelacją, konstelacją Panny, zwaną także Dziewica Panna, to jest Virgo, po łacinie to jest Virgo, czyli dziewica. My to tłumaczymy jako Panna, ale Virgo to jest dziewica. Starożytny symbol Panny to jest przerobione M, literka M. To dlatego Maria i inne matki dziewice bogów jak Adonisa, Myrra, Matka Buddy, Maja zaczynają się na literkę M. Panna odnosiła także do domu chleba i reprezentacja Panny jest dziewica trzymająca kłos pszenny, pszenicy. Dom chleba i symboliczny kłos pszenicy oznacza sierpień, wrzesień, czas żniw. Słowo Betlejem w istocie przetłumaczyć można jako dom chleba.
Betlejem odnosi się więc do konstelacji Panny, miejsca na niebie, nie na ziemi. Jest też inne ciekawe zjawisko zachodzące dwudziestego piątego grudnia, w dniu przesilenia zimowego. Od przesile-, od przesilenia letniego do zimowego dni stają się krótsze i chłodniejsze. Z perspektywy północnej półkuli, oczywiście o tym mówimy. Słońce wędruje na południe, staje się mniejsze i wydaje się oddalać. Skracanie się dni, dojrzewanie zbóż, gdy zbliżają się zimowe przesilenie, symbolizowa-, symbolizowało to w starożytności jako proces śmierci. To była śmierć słońca, oddalanie się, coraz mniej tego słońca, dni coraz dłuższe, a słońce coraz krócej. Do dwudziestego drugiego grudnia proces umierania słońca dopełniał się. Słońce, poruszając się na południe przez sześć miesięcy, osiąga najniższy punkt na niebie, czyli dwudziestego drugiego grudnia. I tu ciekawostka. dwudziestego drugiego grudnia do dwudziestego piątego grudnia Słońce wstrzymuje swo-, swą wędrówkę na trzy dni. Na niebie nie ma żadnej różnicy. Przez trzy dni Słońce się zatrzymuje. I przez te trzy dni Słońce przebywa w sąsiedztwie konstelacji południowego Krzyża, Crux. Po tym czasie, dwudziestego piątego grudnia, Słońce podnosi się o jeden stopień. dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, dwudziesty czwarty grudzień, Słońce zamiera, czyli umiera. dwudziestego piątego się podnosi, już się rusza do góry. Już dzień jest ciut, ciut dłuższy. To jest zapowiedź wiosny, zapowiedź coraz cieplejszych dni. I dlatego się mówi, Syn Słońce umarł na krzyżu, był martwy trzy dni, po to, by zmartwychwsta-, zmartwychwstać, czyli nar-, narodzić się ponownie. Oto dlaczego Jezus i inne solarne bóstwa łączy koncepcja ukrzyżowania i zmartwychwstania po trzech dniach. Jest to okres zmiany kierunku poruszania się Słońca do kierunku północnej półkuli, co przynosi wiosnę i zbawienie. Zbawienie, nowy sezon. Od nowa mogą rośliny yy, przynosić plony.
Nie czczono zmartwychwstania słońca aż do wiosennej równonocy lub Wielkanocy, a to dlatego, że wiosenną równonocą słońce przezwycięża ciemność. Dzień staje się dłuższy niż noc i zaczyna się wiosenny rozkwit. Yy, chyba najbardziej oczywistym ze wszystkich astrologicznych symboli dotyczących Jezusa jest dwunastu apostołów. Są zwyczajnie dwunastoma znakami zodiaku, z Jezusem jako słońcem, który porusza się pomiędzy nimi. Liczba dwunastu powtarza się ciągle w Biblii. Tekst Biblii ma więc ma więcej wspólnego z astrologią niż czymkolwiek innym. Wracając do tego krzyża zodiakalnego ukazującego życia słońce, nie jest to tylko artystyczna koncepcja czy narzędzie śledzenia ścieżki słońca. Był to także symbol pogański, a więc pierwotnie nie jest symbolem chrześcijaństwa. Poza tym prawie wszystkie insygnia chrześcijańskie zostały wzięte z pogańskich kultur. Ornat, tiara, stuła. Jak już przedtem już przytaczałem, kamienny stół, na którym jest odprawiana msza. Najlepiej jak jest kamienny. Picie krwi, jedzenie ciała. To wszystko symbolicznie to jest powrót do tych prastarych kultów. To nic nie ma nowego. Pogańska adaptacja krzyża zodiakalnego. Układ gwiazdozbiorów jeszcze z czasów poprzedzających nastanie wielkich cywilizacji Egiptu i Sumeru. Oto dlaczego Jezus we wczesnych malowidłach, zaznaczam we wczesnych malowidłach, zawsze ma głowę na tle krzyża. Bo Jezus jest słońcem, Synem Bożym, światłem świata. Zmartwychwstałym Zbawcą, który przyjdzie ponownie, jak to robi każdego ranka. Chwała Bogu, który przeciwstawia się ciemności, jako że rodzi się ponownie każdego ranka i może być widziany, jak chodzi pomiędzy chmurami wysoko w niebie, w koronie cierniowej, cierniowej albo koronie z promieni słońca. Prawda? Pośród wielu astronomicznych i astrologicznych metafor w Biblii, jedna z najistotniejszych dotyczy wieków, czyli er. W całym tekście jest wiele odniesień do wieku. Aby to zrozumieć, musimy zaznajomić się ze, ze zjawiskiem zwanym ruchem preces, precesyjnym Ziemi.
Starożytni Egipcjanie oraz wcześniejsze kultury odkryły, że co około dwa tysiące sto pięćdziesiąt lat wschód słońca o poranku w dniu przesilenia wiosennego występuje w innym miejscu w zodiaku. Wynika to z powolnej zmiany kąta nachylenia Ziemi względem własnej osi. Zwie się to ruchem precesyjnym, bo obserwowane konstelacje cofają się w stosunku do ich normalnego cyklu rocznego. Czas potrzebny na precesyjne przejście poprzez wszystkie dwanaście znaków wynosi dwadzieścia pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt pięć lat. Jest to tak zwany Wielki Rok, astrologiczny rok. A starożytni byli go bardzo świadomi. Każdy okres, czyli ta era, to jest dwa tysiące sto pięćdziesiąt lat. Tutaj chciałbym na razie zakończyć tą, ten temat powiązania i tak jakby przedłużenia pradawnych wierzeń pogańskich tak zwanych. W chrześcijaństwie to jest jeden cały ciąg, to jest jedna i ta sama wiara. I na to tutaj przedstawiłem następne dowody. Następny film będzie o wpływie chrześcijaństwa na historię Polski, na Polskę. Ja bym, ja chcę się tylko w tym filmie będę się chciał zająć tylko jednym okresem, do czego doprowadziło chrześcijaństwo w historii Polski, do czego doprowadziło. Nie będę się cofał do czasów tak zwanych pogańskich, kiedy narzucono siłą chrześcijaństwo w Polsce przez mordowanie. I to zostało na, sił, na siłę narzucone Polsce. Dobrze. Tym razem zakończymy na dzisiaj. I mam nadzieję, że dzisiejszy głos będzie o wiele lepszy, gdyż słyszę narzekania, że mam słaby, słabo słychać, ale niestety mam taki sprzęt, jaki mam. Mam dobrą kamerę, ale słaby głos. Nagrywam to przez dobry telefon. Z tym, że na dobry sprzęt, żeby można podłączyć zewnętrzną, zewnętrzny mikrofon, po prostu mnie nie stać, bo to już kosztuje ponad tysiąc dwieście funtów, czy tam około tysiąc czterysta funtów już taki w miarę, w miarę sprzęt do nagrywania. Niestety na razie mnie na to nie stać. Dziękuję bardzo i do następnego razu.